Jezu, dziś przychodzę przed Twoje święte serce. Z tym, czego nie umiem już udźwignąć sam. Z tym, co boli. Z tym, co przygniata. Z tym, czego nikt nie rozumie, tylko Ty. Dziękuję, że mnie teraz przyjmujesz. Taką drogą, jaką idę. Z tym chaosem w sercu. Z tym lękiem, który czasem odbiera oddech. Z tym wszystkim, co sprawia, że wciąż pytam. Panie, gdzie jesteś? A jednak wiem, Jezu. Ty jesteś tu. Teraz. Cicho. Delikatnie. W miejscu, gdzie lęk spotyka Twoją miłość. A słabość Twoją moc. Jezusie, kiedy serce mówi nie dam rady, Ty szeptasz, nie bój się, jestem z Tobą. Kropka. Kiedy życie przygniata, mówisz, uspokój się, to ja. Kropka. Gdy noc jest zbyt długa, Twój e światło nie gaśnie. Widzisz moje łzy, nawet jeśli nie spływają po policzkach. Bo są ukryte gdzieś głęboko, w duszy, która jeszcze walczy. I która dziś przyszła do Ciebie, jak dziecko do Ojca. Panie, są chwile, gdy serce drży, gdy przyszłość wydaje się ciemna, a myśli biegną tam, gdzie nie powinny. Są momenty, gdy boję się jutra. Gdy boję się samotności. Gdy boję się tego, czego nie widzę. Ale Ty, Jezu, Ty mówisz, ja jestem drogą, nie musisz widzieć całej trasy. Masz iść ze mną. Kropka. Dlatego teraz oddaję Ci mój lęk. Oddaję przyszłość, której nie kontroluję. Oddaję decyzje, które mnie męczą. Oddaję sprawy, które nie chcą się rozwiązać. Oddaję ludzi, których nie potrafię uratować. Przyjmij to wszystko, Panie. Ja nie chcę już walczyć sam. Nie chcę dźwigać ciężarów, które należą do Ciebie. Jezu, ufam Tobie, nawet wtedy, gdy czuję słabość. Ufam Tobie, nawet jeśli wynik jest jeszcze U K.
Ryty. Ufam Tobie, bo Ty nigdy nie odrzucasz. Daj mi dziś odwagę, by zaufać bardziej niż czuję. Daj pokój, głębszy niż strach. Daj siłę, większą niż moje wątpliwości. Daj światło, które poprowadzi mnie tam, gdzie sam nie mam odwagi iść. Chcę teraz zostać z Tobą w ciszy. W tej jednej chwili prawdy, w której nie potrzebuję M. Mówić nic więcej, bo Ty wiesz. Ty widzisz. Ty rozumiesz. Jezu, tylko Ty możesz dać pokój, którego świat nie rozumie. Rozlej go teraz na moje serce. Jak ciepłe światło o poranku, które przepędza ciemność nocy. Nie muszę wiedzieć jak. Nie muszę rozumieć kiedy. Wystarczy, że Ty jesteś. A kiedy Ty jesteś, lęk traci moc. Prowadź mnie, Jezu. Ucz mnie ufać krok po kroku. Ucz mnie oddychać Twoim pokojem. Ucz mnie pamiętać, że nawet gdy nie widzę rozwiązania, Ty już działasz. Jezu, trzymam się Ciebie, bo Ty jesteś pewnością pośród burzy, światłem w nocy, ramieniem, na którym mogę oprzeć serce. Nigdy mnie nie opuszczaj. W Twoje ręce składam dziś wszystko. O! Moje lęki, moje myśli, moją rodzinę, moje zdrowie, moje decyzje, moje jutro. Ty jesteś Panem mojego życia. Ty jesteś moim pokojem. Ty jesteś moją siłą. Ty jesteś moim Zbawicielem. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Cię. Jezu, prowadź mnie. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój, zostaw w komentarzu: Jezu, ufam Tobie. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i udostępnij komuś, kto dziś potrzebuje siły i światła. Niech Jezus będzie Twoim pokojem.